SITA Jantra. Pracujemy dla Ciebie i dla naszego środowiska. Spółka SITA Jantra z siedzibą w Szczecinie jest częścią grupy kapitałowej Sita Polska, która wchodzi w skład koncernu Suez Environnement, jednego ze światowych liderów w dziedzinie usług dla ludności. Spółka działa na rynku od ponad 20 lat. Do grona jej klientów zaliczają się liczne spółdzielnie, wspólnoty, klienci komercyjni, samorządy, a także osoby prywatne. SITA Jantra świadczy kompleksowe usługi związane z odbiorem i zagospodarowywaniem odpadów komunalnych i przemysłowych. Zakres usług SITA Jantra. Wywóz i unieszkodliwianie odpadów komunalnych, odpadów przemysłowych, w tym niebezpiecznych, zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego. Wywóz gruzu oraz nietypowych odpadów przestrzennych systemem kontenerowym. Gospodarka surowcami wtórnymi. Wywóz odpadów poremontowych w workach typu Big Bag. Wywóz odpadów segregowanych oraz komunalnych w workach jednorazowych. Dzierżawa pojemników z piaskiem podczas okresu zimowego, a także uzupełnianie piasku w pojemnikach. Likwidacja dzikich składowisk. Przyjmowanie odpadów do unieszkodliwienia i odpadów segregowanych. Obecnie spółka dysponuje następującymi instalacjami i obiektami przeznaczonymi do zagospodarowania odpadów, stale rozwijając swoją infrastrukturę i planując kolejne inwestycje. W Szczecinie stacją przeładunkową odpadów wraz z sortownią odpadów komunalnych o wydajności 120 MG na rok. Punktem zbiórki odpadów poużytkowych, w szczególności odpadów opakowaniowych komunalnych. W Mirowie nowoczesnym zakładem zagospodarowania odpadów. Stacja przeładunkowa i sortownia odpadów. Sortownia odpadów zbudowana została na terenie bazy techniczno-eksploatacyjnej spółki SITA Jantra w bezpośrednim sąsiedztwie stacji przeładunkowej. Jest z nią technologicznie powiązana. Do sortowania są przyjmowane odpady komunalne zbierane na terenie miasta Szczecina oraz gmin ościennych. Proces sortowania polega na wydzielaniu w bębnie rotacyjnym z masy odpadów komunalnych frakcji mineralnej o wielkości od 0 do 20 mm, frakcji od 20 do 80 mm, tzw. organicznej, frakcji większej niż 80 mm, zwanej balastem, przeznaczonej do ręcznego oddzielania surowców wtórnych, w szczególności makulatury, tworzyw sztucznych i opakowań szklanych. Zbieraniu, magazynowaniu wydzielonej frakcji odpadów surowcowych w odrębnych dla każdego rodzaju boksach znajdujących się pod trybuną sortowniczą. Prasowaniu i wiązaniu, belowaniu odpadów surowcowych przy użyciu automatycznej kanałowej prasy hydraulicznej.
Przeładunku do wielkogabarytowych kontenerów wydzielonych frakcji, mineralnej i organicznej i przetransportowaniu ich do miejsc ich zagospodarowania. Oddzieleniu odpadów niebezpiecznych znajdujących się w masie odpadów komunalnych i zbieraniu ich w wydzielonych pojemnikach na odpady, a następnie przekazanie specjalistycznym firmom w celu odzysku recyklingu. Przeładunku i transportu reszty posegregacyjnej odpadów w celu zagospodarowania. Punkt zbiórki odpadów poużytkowych, w szczególności opakowaniowych. Demonstracyjny punkt selektywnego zbierania odpadów poużytkowych to pierwszy tego typu obiekt w Szczecinie. Dzięki działaniu punktu w województwie zachodniopomorskim zwiększy się ilość odpadów zbieranych selektywnie i przeznaczonych do odzysku, takich jak papier i tektura, tworzywa sztuczne, szkło, tekstylia, opakowania metalowe czy drewniane, jak również zużyty sprzęt elektryczny i elektroniczny. Na terenie punktu znajduje się ścieżka edukacyjna, która w przystępny i ciekawy sposób informuje o sposobie powstawania odpadów, o nowoczesnych metodach ich zagospodarowywania oraz wpływie poszczególnych odpadów na środowisko naturalne. Zakład Zagospodarowania Odpadów w Mirowie. Zakład zajmuje powierzchnię ponad 30 hektarów. Maksymalna zdolność zagospodarowania odpadów wynosi około 800 ton na dobę. W skład instalacji i obiektów zakładu wchodzą m.in. nowoczesne składowisko odpadów innych niż niebezpieczne i obojętne, przepompownie odcieków z kwater składowiska i placu do kompostowania odpadów organicznych, zbiornik odcieków, instalacje kanalizacyjne odpompowujące odcieki ze zbiornika odcieków do oczyszczalni ścieków, przepompownia wód deszczowych, zbiornik retencyjny przeciwpożarowy i wody opadowej, instalacja czynnego odgazowania kwater składowiska z pochodnią oraz instalacja do wytwarzania energii elektrycznej z biogazu pochodzącego z odgazowywania składowiska. Boksy na odpady przeznaczone do odzysku. Myjnia płytowa, waga samochodowa i brodzik dezynfekcyjny. Kontenerowa stacja transformatorowa. Płyta betonowa do kompostowania odpadów organicznych. Plac betonowy do zbierania i sortowania odpadów wielkogabarytowych. W planach inwestycyjnych spółki zawarte są budowa instalacji do biologicznego przetwarzania odpadów oraz instalacji do produkcji paliwa alternatywnego RDF, budowa sortowni odpadów w Mirowie oraz rozbudowa składowiska odpadów, w tym budowa wydzielonej kwatery przeznaczonej do składowania odpadów niebezpiecznych oraz kwatery przeznaczonej do składowania odpadów zawierających azbest.
Najwyższe normy bezpieczeństwa, rozwój nowych technologii, doskonała jakość usług oraz otwartość na potrzeby klienta to standardy pracy SITA Jantra. Powierzając nam wywóz odpadów, podejmują Państwo współpracę z profesjonalnym, rzetelnym i znającym potrzeby lokalnego rynku partnerem, jednocześnie korzystając z wiedzy i doświadczenia międzynarodowej grupy kapitałowej. Powierz swoje odpady spółce SITA Jantra, która profesjonalnie je zagospodaruje, a jednocześnie zadba o dobry wygląd Twojego otoczenia. Razem działajmy dla naszego środowiska.